W związku z tym, że są tylko tu radni pracownicy urzędu, to już można nagrywać obraz.
No ja twierdzę, że nie, dopóki pojawi się.
A ja twierdzę, że tak, panie burmistrzu, i to jest zgodnie z prawem.
Pan jest znawcą prawa we wszystkich dziedzinach, ale to jest do sprawdzenia. Ja po raz kolejny apeluję, żeby pan tego nie robił, dopóki nie będzie opinii prawnej na ten temat.
Panie burmistrzu, pamiętam sesję na...
Ja bardzo proszę panią
Ale możemy, pani przewodnicząca,
Dobrze.
przewodniczącą, żeby kontynuować
Dobra, tak.
róbmy, bo jesteśmy
posiedzenie sesji.
Przechodzimy do kwestii.
komisją, bo zaczyna się robić komisja rewizyjna.
Dobrze.
Yy, przechodzimy do uchwał. Proszę yy, zmian w budżecie gminy Karlino na dwa tysiące trzynasty rok. Czy są pytania do tej uchwały?
Dyskutowaliśmy.
Nie ma. Kto jest za przyjęciem? Nie ma. Jednomyślnie. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Karlino na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Czy są pytania? Nie ma. Kto jest za? Dziękuję jednomyślnie. Yy, udzielania powiatowi białogardzkiemu pomocy finansowej. Kto jest za? Zbycia nieruchomości położonej na terenie yy, gminy Karlino, obręb Daszewa w drodze przetargu. Kto jest za? Zbycia nieruchomości położonej na terenie gminy Karlino, obręb Daszewo w drodze przetargu. Kto jest za? Zbycie nieruchomości położonej na terenie gminy Karlino, obręb Karścino w drodze przetargu. Kto jest za? Wyrażenie zgody na ustanowienie służebności gruntowej na nieruchomości będącej własnością gminy Karlino. Kto jest za? Nabycie nieruchomości położonej na terenie miasta Karlino, obręb zero zero cztery. Kto jest za? Wyrażenia zgody na wypowiedzenie porozumienia międzygminnego zawartego z miastem Białogard. Kto jest za? Podziału jednostek pomocniczych gminy oraz zmiany uchwał w sprawie statutów jednostek pomocniczych. Kto jest za? Wyrażenia woli przekazania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane dotyczące zabytków w roku dwa tysiące czternastym na realizację zadania remont i zagospodarowanie terenu wokół zabytku, zabytkowego kościoła w Karścinie. Kto jest za?
I taka sama uchwała, tylko że na remont zabytku kościoła w Mierzynie jako element zachowania dziedzictwa kultury. Kto jest za?
Kultury. Ważniejszy kościół.
Programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Karlino. Kto jest za?
Dalej?
Tomek?
Tomek?
Ja się wstrzymuję, bo nie wiem, co z tymi kotami.
Aha.
Jemu chodzi o te prezerwatywy.
Aha.
Wstrzymujesz się?
Tak.
Tak. Ja ich nie lubię.
No, ja też.
Wredne, no.
I co z tego? Zmiany, nie, wymagań, jakie powinien spełniać przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia w zakresie opróżnienia zbiorników bezodpływowych i transportu nieczystości ciekłych. Kto jest za? Zmiany regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Karlino. Kto jest za? Wyrażenia zgody na obniżenie kapitału zakładowego poprzez umorzenie udziałów bez wynagrodzenia spółki Energetyka Cieplna w Karlinie. Kto jest za?
Właśnie. Jeszcze wprowadzenie funduszu.
Ten fundusz sołecki.
Yy, Sołecki, no. No to będziemy mieli. No to wprowadzenie funduszu sołeckiego na dwa tysiące czternaście. Nie wiem, gdzie mam te materiały. Gdzie ja mam te uchwały?
To jednocześnie wprowadzenie i projekt?
Nie, mam. Jest. Tak. Tak, tak, tak. Jest.
No.
Słucham komisji.
No.
No.
W sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie budże- w budżecie gminy środków stanowiących fundusz sołecki.
Głosujemy.
No, kto jest za? Dobra, to będzie wszystko. Dobrze, to, to z ważniejszych uchwały mamy przegłosowane. Czy są jakieś dodatkowe pytania? Proszę.
Ja mam kilka pytań do pana burmistrza. Panie burmistrzu, kto był organizatorem wycieczki do Bałtowa? Jakie były koszty tej wycieczki? Kto sfinansował tą wycieczkę? Ilu i którzy radni skorzystali z tej wycieczki? Czy radni biorący udział w tej wycieczce korzystali z delegacji służbowych? Czy uczestnikami tej wycieczki byli tylko mieszkańcy gminy Karlino, czy też gmin ościennych?
To jest sześć pytań, bym prosił o odpowiedzi, panie burmistrzu.
Nie odpowiem panu w tej chwili. Chętnie odpowiem na sesji.
Kiedy?
Na sesję. Na sesji, no.
Na sesji, jak pan zada te pytanie.
Pytanie masz, Bogdan, zapisane?
Ja mam, ja mam zapisane i ten.
Ja jako radna uczestniczyłam i delegację
E, Basiu, nie
Ale to nie, no to
A to było pytanie do
to
do pana
burmistrza.
panu, bo to nie ma sensu po prostu.
burmistrza te pytania i na sesji będą odpowiedzi. Proszę.
Ja mam pytanie, może takie prośbę dzisiaj, nie dalej jak dzisiaj. Yy, nasze sołectwo zostało zapomogę, można powiedzieć, takie dary yy, w postaci konserw.
Mhm.
Proszę mi pomóc, jak mam to zweryfikować, komu to dać?
Dla każdego mieszkańca.
Nie, właśnie nie, byłem u pani dyrektor, rozmawiałem. Takiej listy nie dostanę, ale pani dyrektor powiedziała mi, żeby osoby, które korzystają z pomocy społecznej tylko, a są takie osoby, ale są osoby też, które nie korzystają, ale są chore, które potrzebują. Na pewno będą pogłoski, że to sołtys sobie wziął połowę. Ja nie chcę ani jednej sztuki. Jak mam to zrobić? Proszę o pomoc. Naprawdę to jest poważny problem dla mnie.
Ale ja mogę, Leszek? Yy, swojego te dary nie są żadną nowością na wieś, bo ile lat dary przychodzą, ale to akurat, no to jest informacja dla sołtysów i jeżeli sołtys wyraża zgodę, to trzy lata, bo ty jesteś tyle lat sołtysem, tak?
Od trzech lat dopiero pierwszy raz dostaliśmy, chwała za to. Mhm.
Także tylko trzy lata. A także jest...
Ale przez ostatnie lata było wstrzymane jakby wsparcie z
Tak.
I, no bo nikt przy,
Nie
O duńskiej,
Fundacji
było.
przy nie było, tak.
Projekt Los,
bo to z tej fundacji duńskiej.
Tak, no,
Tak, dokładnie.
bo to chyba gdzieś tyle trwa, jak, jak było przerwa, nie?
ale i nigdy nie było problemu, nigdy na terenie sołectwa nie ma, że ty połowę wziąłeś, bo masz, dają ci fakturkę czy jakieś tam wuzetkę, cokolwiek, cokolwiek, że masz tyle i tyle sztuk, nawet na obojętnie jakiej kartce zawsze jest takie coś.
Nic nie dostałem.
I ty to mniej więcej dzielisz. Mniej więcej widzisz, bo jest ogłoszenie ile.
Co pokwitowanie pan wydaje.
I ja uważam, że na przykład, żeby dla wszystkich, dla tych, co przychodzą, nie ma. To jest na terenie wsi, po cztery sztuki dla każdego, kto przyjdzie pobrać na świetlicę.
Muszę sprostować, nie dostałem żadnej informacji, ile tego jest. Sam osobiście do tej pory jeszcze nie wiem, ile tego jest.
Ale to ty nie
Ale jest rada
Nic.
przywoziłeś tego?
Ja przywoziłem.
sołectwa, wziąć, przeliczyć.
Ale to przeliczysz.
Ale musiałeś kwitować, przecież to nie jest tak, że ty przy...
Nie, właśnie o to chodzi, że nie.
Ale to gdyby nawet, no to przeliczysz, Leszek, to nie żaden problem, to żadna,
Ale wszystko to jest porządku.
Ale dobrze, ja, ja się obawiam tego, bo na pewno będą plotki.
słuchaj.
Ja naprawdę, ja się boję, ja nie chcę
Ale
Leszku.
być Bogiem, żeby aha, temu się należy cztery, temu dziesięć.
nie ma, ty dzielisz mniej więcej, mniej więcej wiesz, ile mieszkańców przychodzi.
Leszek, Leszek, macie Radę Sołecką. Zrób to z Radą Sołecką i zaproś do tego jeszcze osoby, które są tobie przeciwne, które mogą coś ci później zarzucać. Zaproś do tego, do tego grona, które będzie decydowało i wtedy im się zamknie buzię.
Nie. Leszek, to są tego typu, tak sprawy się załatwia i I nie ma żadnej dyskusji.
Byliście, robiliście i wszystko.
I jest to wszystko.
Bożenka, ale ty jesteś fachowiec od wielu lat. Leszek jest, wiesz, pierwszą kadencję i się boi tego.
Dlatego ja mówię, że to nie ma tylko, że korzystający z opieki, bo człowiek przywo- my przywoziliśmy,
I wtedy jak zespołowo zrobicie, to wiesz, to wtedy jest...
yy, przywoziliśmy sami i ze Szczecinka z proboszczem i też uważałam, że zawsze dla każdego, kto przyjdzie, dostanie, czy to jest emeryt, czy rencista, nieważne, czy korzystający, nie korzystający, dla każdego mieszkańca. I w ten sposób załatwisz, listę robisz, przychodzi nazwisko, piszesz, tyle sztuk i nie ma problemu, i jaki to żaden problem.
Nie chcę, nie chcę przedłużać właśnie tej rozmowy, ale właśnie byłem u pani dyrektor i ona konkretnie powie, nie powiedziała komu, powiedziała, że osoby, które korzystają z opieki.
Właśnie, no to w ten sposób. A to się nie. Powiedział pani dyrektor. Dobra, to mów, zrobisz tak, jak ci mówię i będzie wszystko dobrze.
Ale nie tylko są emeryci, renciści.
Dlatego tak.
Dla nich nie właśnie, o to chodzi, że dla nich nie.
Dla kogo nie?
Dla emerytów rencistów.
Dla wszystkich.
Można, jeżeli mają, są,
Właśnie emeryci, renciści właśnie
Dobrze, no nie wiem.
są jakieś...
Nie mam, nie mam pomocy.
w gminie
Pewne rzeczy są, że ty sam powinien decydować i wiedzieć, jak dobrze, żeby dla wsi było.
Państwo wiecie, kto ma trudną sytuację. Emeryci, emeryci
Leszku,
Tak, no bo tak jest.
się nie kwalifikują.
w Biesiekierzu w opiece społecznej tam jako terapeuta i oni też...
Dobrze. Tak, ale nie, czy są jakieś pytania?
Nie, to tylko prosiłem o pomoc.
Czy co mamy do pana burmistrza jakieś pytania jeszcze?
Już się spieszy. Chyba impreza jest.
No to, no.
Tak jest, idziemy się ubierać.
Zamykamy.
No to zamykamy komisję, proszę.
La, lać paliwo. Dziękuję pięknie.
Dobra. Bogdan, ty jeszcze miałeś coś powiedzieć dla Leszka.
No i zamknęłaś, no to wiesz, no to
Ale to co, przecież porozmawiam.
I dobrze.
dziękuję, no nie, no to jest tradycja.